Witam Państwa bardzo serdecznie. Marek Majcher dla portalu czujny kropka p l. Kochani, nowy tydzień, więc trzeba wrócić do starej sprawy, która przy okazji, przypomnijmy, <laughs> interwencji dziennikarskiej w sprawie uzasadnienia wniosku o tymczasowy areszt uruchomił się, był, zaczął szkalować, oczerniać i prześladować i dręczyć mnie i moją redakcję, a także z wątkami z sfery rodzinnej, także i moich najbliższych, podając fałszywe, nieprawdziwe, kłamliwe informacje w różnych dziedzinach. Tych publikacji już jest co do tylko mojej osoby, także i mojej rodziny i działania pracy dziennikarskiej. Tych szkalujących, kłamliwych publikacji jest już, już dwanaście, oczywiście osobno zostaną złożone akty oskarżenia, a to ze względu na to, że cały ten ośrodek, nękając, szkalując, nie dość, że czerpie z tego korzyści materialne, to jeszcze sam już od pierwszego postu zapowiedział, że to on będzie w fałszywy sposób donosił do prokuratury na moją osobę, mówiąc też dla tej części widzów, dla których jest to bardzo istotne, po prostu nie mam innego wyjścia, jak wziąć te, tych szubrawców, te szumowiny na bagaż. Pomawiacze, konfidenci, hochsztaplerzy, konfidenci, pomawiacze. To najważniejsze. Oczerniają, dręczą dosyć. Oczywiście prowadzimy na wszystką całą obsługę działań prawnych zbiórkę. Wiecie, jak ją znaleźć. Ona po zakończeniu transmisji będzie także i w nagłówku tej transmisji. Więc, kochani, natomiast czas nagli, już dwa zawiadomienia, zresztą były z tego robione transmisje, już zostały złożone. Natomiast w dniu dzisiejszym jest już kolejne zawiadomienie, które za chwilę złożymy. Zaraz o konsekwencjach tego zawiadomienia, natomiast może faktycznie wejdźmy do budynku prokuratury. Odczytam Wam te, te zawiadomienia, które w dniu dzisiejszym za chwilę razem z Wami je złożymy. I od tego momentu już faktycznie sytuacja jest z punktu prawnego, też powiem, jakie to ma grozi konsekwencje, do Prokuratury Okręgowej w Krakowie zawiadomienie o popełnieniu przestępstw Zgłaszam przestępstwo nękania wzbudzające poczucie zagrożenia, poniżenia, udręczenia w sposób istotnie naruszający moją i mojej rodziny prywatność. Od początku września na fanpage'u portalu Facebook Ośrodek Monitorowania Zachowań Rasistowskich i Ksenofobicznych ukazują się szkalujące artykuły i zamieszczane są nieprawdziwe informacje oczerniające moją osobę i moich najbliższych. Do dnia dzisiejszego ukazało się dwanaście takich publikacji, które wyczerpują znamiona publicznego nękania w myśl artykułu sto dziewięćdziesiąt a. Kto przez uporczywe nękanie innej osoby lub osoby jej najbliższej wzbudza u niej uzasadnione okolicznościami poczucie zagrożenia, poniżenia lub udręczenia lub istotnie narusza jej prywatność, podlega karze pozbawienia wolności od sześciu miesięcy do ośmiu lat. Publikacje te są opatrzone zachętami wpłat na taką działalność oraz powodują wysyp nienawistnych komentarzy rozszerzających nękanie i poczucie zagrożenia i poniżenia. Wnoszę o zabezpieczenie w postaci zakazu publikacji jakichkolwiek pomówień i czegokolwiek na mój temat przez wyżej wymieniony ośrodek. Wnoszę o ściganie i ustalenie sprawców. Jednym ze sprawców to Rafał Gaweł. Oczywiście ja to w toku uzasadnię, ponieważ mamy już zebrane na to dowody, że osobiście ten osobnik szkaluje. Przypomnijmy, to jest ten, co uciekł z Polski, bo jest poszukiwany za to, że poszukiwał ludzi, a sam do sądu bierze i do, za sprawą prokuratury i za sprawą swoich słupów, których też pilnuje ich anonimowości. Anonimowości obrzydliwe, szkalujące zamieszcza treści i donosy do prokuratury. Wnoszę o zastosowanie środków zapobiegawczych chroniących mnie i moją rodzinę przez eskalację tych przestępstw, więc kochani, za chwilę to złożymy do prokuratury. Ile mamy czasu? O, jest piętnasta czterdzieści trzy, więc myślę, mamy jeszcze dwie minuty otwartego dziennika podawczego prokuratury. Proszę bardzo. Tu proszę, jak widzicie, właśnie poszło. Proszę, tak, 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 to jest jedno pismo. To jest jedno pismo. Za chwilę otrzymamy tutaj... Dobrze, dobrze. Za chwilę tutaj otrzymamy e, kancelaryjne potwierdzenie e, złożonego zawiadomienia. W każdym razie, kochani, żeby była jasność, Rafał G. już w nagłówku napisałem, bo faktycznie wprawdzie jeszcze samo złożenie za tego, tego pisma, jeszcze kilka jest potrzebnych chwil na to, żeby, żeby wziąć i mówić o nim Rafał G. od strony prawnej, ale właściwie już z ostrożności procesowej, ponieważ sprawa jest oczywista, mówimy Rafał G. Osobnika tego już będziemy tylko z takim paskiem na oczach. To są wymogi też właśnie w prawie prasowym, w prawie prasowym nakazane nam w takich, w takich sytuacjach, Rafałowi G. i co najważniejsze jego wspólnikom, tych, których tam gdzieś chroni, których twierdzi, że są anonimowi. Otóż w tej chwili państwo ci są podejrzewanymi o popełnienie szeregu przestępstw, w tym przestępstwa nękania, uporczywego nękania mojej osoby. Oczywiście to nękanie było między innymi właśnie nie tylko szkalowaniem, oczernianiem i kłamaniem, ale też groźbami nękania zawiadomieniami. Ponieważ faktycznie robi to dużo szkody i spustoszenie w moim otoczeniu moich najbliższych, więc z całą pewnością w jakiś sposób człowiek musi się bronić, żeby chronić siebie i swoją rodzinę. Więc generalnie rzecz biorąc, zaraz jak tylko otrzymamy potwierdzenie kancelaryjne tego, tego pisma, to Rafał G. i jego wspólnikom grozi kara pozbawienia wolności do lat ośmiu, czyli nie tylko on sam, nie, nie wiem, czy Konrad D. również w tym uczestniczy, bo oni bardzo często w wiele sprawach uczestniczyli, zresztą zostali złapani na, na kłamstwie, chcieli się wyprzeć, że to nie oni zamieszczają wpisy, a okazuje się, że oni. W każdym razie osoby te nie będą anonimowe w tej chwili. Ja przypuszczam, dlaczego ten artykuł został zmieniony do lat ośmiu, co za tym idzie, tutaj mogą nawet być zastosowane, ponieważ jak najbardziej w tej sprawie jest uzasadniona obawa matactwa. Aha, dziękuję bardzo. Już jak widzicie, potwierdzenie przyszło. Tak, także jeszcze Wam tutaj to oczywiście pokażę. Proszę bardzo, o widzicie, już się właśnie się dziennik podawczy w dniu dzisiejszym e, zamknął. E, prokuraturę, budynek prokuratury opuszczają akurat wszyscy pracownicy prokuratury. E, Proszę bardzo, jest potwierdzenie kancelaryjne złożonego zawiadomienia e, o popełnieniu szeregu przestępstw przez Rafała G. i jego wspólników. To jest właśnie bardzo istotne, ponieważ nastąpiła eskalacja do ostatnich zawiadomień, czyli można powiedzieć, że państwo po raz drugi już sobie, jeszcze bardziej sobie, znaczy państwo, właściwie nawet to określenie jest nie na miejscu wobec, wobec tak podłych osobników. Natomiast, natomiast rozzuchwalają się, jak widzicie. Ten mechanizm tam działa na tej zasadzie, że oni tam właściwie są wszyscy anonimowi, później się wypierają. Natomiast już przy takiej eskalacji, w sytuacji, kiedy faktycznie nęka się, prześladuje, dręczy się kogoś za to, że jest dziennikarzem, tak, bo dokładnie jeszcze za to jestem dręczony, wyzywa się publicznie od jakichś rasistów, nie wiadomo kogo, czy tam jakichś prorosyjskich się mnie tutaj próbuje wikłać w jakieś emocjonalne sympatię, antypatię wobec sąsiadów, którzy toczą wojnę. To są poważne, to są poważne rzeczy. Artykuł też już jest poważny, jak widzicie, więc kochani, wesprzyjcie, wesprzyjcie też tą walkę. Trzeba tego typu chwasty z naszej ojczyzny wyrywać, mówiąc w cudzysłowie, to znaczy, żeby faktycznie nie było wśród nas osób, które tak dręczą i nękają ludzi tylko i wyłącznie za to, że kochają Polskę, że pragną wolności, że w tym celu parają się bardzo niebezpieczną, zwłaszcza w dzisiejszych czasach, pracą dziennikarza antysystemowej redakcji. I zresztą jestem pomawiany, że nim nie jestem, prawda? Więc, więc to jest też element, element tego, tego nękania. W każdym razie, kochani, podsumowując, w dniu dzisiejszym jest zawiadomienie już takie spinające klamrą ten szereg, festiwal przestępstw, szkalowania, pomawiania, dręczenia tych konfidentów, pomawiaczy z OMZRIK-u. Rafał G., Rafałowi G., założycielowi tego ośrodka szkalowania Polaków w mojej, to jest moje takie przetłumaczenie tego, co tam się dzieje. Rafałowi G. grozi osiem lat pozbawienia wolności, tak sam, tak, taką samą, yy, taka sama yy, kara grozi, yy, taka sama kara grozi jego wspólników, jego wspólnikom. To nie może być tak, że po prostu ludzie są dręczeni, prześladowani i nikt z tym nic nie robi. Tak jak obiecałem, jak widzicie, działam za chwilę w nagłówku, a i też wcześniej, jak wiedziecie, możecie odnaleźć specjalną zbiórkę na ten cel, więc pomóżcie, pomóżcie, bo, bo faktycznie teraz jest pierwszy etap, później będzie jeżdżenie z adwokatami, szczegółowo tam zabezpieczone wszystkie dowody będziemy przedstawiać, będzie jeżdżenie dużo, <laughs> będzie jeżdżenie, a później będzie jeżdżenie na tę na tę rozprawę, więc, więc faktycznie proszę o pomoc, ponieważ no niestety uwidacznianie, bo sprawiedliwość, jestem wstrzemięźliwy co do sprawiedliwości w tym budynku, natomiast sprawa jest publiczna, skandaliczna, tym bardziej, że tego typu szkalowania i nękania ludzi są na dużo większą skalę, więc ja też tutaj wiem i liczę, że, że to nie tylko moim wątkiem tu będzie sprawa ruszona i po prostu mnogość tych spraw spowoduje, że w końcu, w końcu takie zjawisko jak dręczenie i szowinizm, właśnie taki ksenofobia. Bo to jest właśnie, kochani, to jest właśnie ksenofobia, a nawet w pewnych momentach rasizm, ponieważ się tutaj zarzuca, że ktoś sympatyzuje z takim czy innym narodem. To jest rasizm i ksenofobia właśnie, co ten ośrodek wyprawia wobec, wobec ludzi. Bądźmy czujni, bądźmy zjednoczeni, wspierajmy się, Polacy, nawzajem. Wesprzyjcie też redakcję Czujnego, macie możliwość zajrzenia, ponieważ wiecie, że są ciężkie czasy, my jesteśmy zadłużeni po uszy. Dziękuję wszystkim serdecznie za wsparcie na do puszki, tak, na, na ostatnim proteście przeciw cenzurze. Kochani, prawie się uzbierało na koszta delegacji, więc jest całkiem dobrze. Dziękuję każdemu z Was za, za, za każdą złotówkę na ten cel, więc jestem bardzo wdzięczny i, i fajnie, bo naprawdę bardzo, bardzo, bardzo to wsparcie pomogło. Bądźmy czujni, bądźmy zjednoczeni. Zjednoczeni naprawdę jesteśmy silniejsi i tylko zjednoczeni jesteśmy silni. Wspierajmy się Polacy nawzajem, wesprzyjcie redakcję Czujnego, no i wesprzyjcie ten cel, żeby ośrodek szkalowania Polaków dobrze przypilnować w instytucji, do której z jednej strony donosi, a z drugiej strony przed nią ucieka do Norwegii i żąda azylu politycznego. W takim nam przyszło żyć świecie. Podsumowując, Rafał G. i jego wspólnicy z tak zwanego O M Z R I K u, grozi im po przed chwilą złożeniu zawiadomienia, grozi im osiem lat pozbawienia wolności. Marek Majcher dla portalu czujny kropka p l. Do zobaczenia.